Kinga Grela, kandydatka numer dziewięć, wyprowadza Roberta Minkowskiego. Drugi bramkarz Dumy Pomorza, który będzie bronił barw portowej jedenastki w tej rundzie, nazywa się Marcin Zomerski i jego wyprowadzać będzie kandydatka numer trzynaście, Natalia Twardowska. Kolejny bramkarz, trzeci golkiper Dumy Pomorza, który będzie bronił barw portowej jedenastki, to Damian Wójcik, a jego wyprowadzać będzie Paulina Dobosz, numer siedemnaście. Brawa, trójka golkiperów Dumy Pomorza.
Marcin Dymek to dwudziestodwuletni wychowanek Regii Trzebiatów. U Piotra Mandrysza rozegrał dziewięć spotkań. Drugi obrońca to Radosław Gluza w towarzystwie Aleksandry Wałachowskiej, kandydatki numer dwa. Radosław jest byłym podopiecznym Krzysztofa Sobieszczuka, najmłodszy zawodnik formacji obronnej. Kolejny to Piotr Koman. Bardzo prosimy, Piotrze, wyprowadzany przez Oliwię Matusz, kandydatkę numer piętnaście. Piotr to nowy nabytek szczecińskiego klubu, wypożyczony na rok z Podbeskidzia Bielsko-Biała. I kolejny defensor najbardziej doświadczony to Paweł Skrzypek. W towarzystwie Joanny Hoszmanowicz, kandydatki numer sześć. Przypomnę tylko, że Paweł jest najbardziej doświadczonym zawodnikiem. Kolejny piłkarz Marcin Woźniak, wyprowadzany przez Katarzynę Bujakowską, kandydatkę numer dziewięć. Marcin Woźniak to piłkarz, który został sprowadzony jeszcze za czasów Mariusza Kurasa. Następny Jakub Zawadzki. Bardzo prosimy, Jakubie, w towarzystwie Oli, Oli Zielińskiej, kandydatki numer czternaście. Kuba jest dziewiętnastoletnim wychowankiem Pogoni Szczecin i ostatni defensor w tej kadrze to Marcin Nowak w towarzystwie Agnieszki Szawan-Boguń, kandydatki numer jeden.
Radka Bielińskiego. Kolejny zawodnik, dobrze znana postać w Szczecinie, Ferdynand Schiffon. Wyprowadzić go będzie to Paulina Dobosz. Kolejny zawodnik linii pomocy, Piotr Kołc. Wyprowadza go Jowita Matulin, kandydatka numer siedem. Czwarty zawodnik linii pomocy, jedna z najbardziej doświadczonych postaci ligowych, Tomasz Parzy, wyprowadzony przez Beatę Dowejko, kandydatka numer trzy. Świeży darybek Pogoni Szczecin, Piotr Betasz, wyprowadzony przez Ewę Kopczyńską, kandydatkę numer cztery.
Kolejny pomocnik, którego będziemy oglądać w tym roku, w tym sezonie wiosną na boisku, Tomasz Rydzak, którego wyprowadzi Joanna Foszmanowicz, kandydatka numer sześć. Kolejna doświadczona postać ligowa, Adrian Sobczyński, wyprowadzony przez Sylwię Świercz, kandydatka numer osiemnaście. Młody zawodnik, którego oglądaliśmy na prezentacji multimedialnej, wychowanek Pogoni Szczecin, Daniel Wojkiewicz, wyprowadzony przez Paulę Maj, numer szesnaście. Kolejny młody zawodnik, jeszcze młodzieżowiec Dumy Pomorza, Wojciech Żaczek, wyprowadzony przez Monikę Bryczko, kandydatka numer jedenaście. Zmieścisz się, zmieścisz. I uwaga, ostatnia postać, świeżo, świeżo, świeżo pozyskany nabytek Dumy Pomorza, Michał Szczerba. Zapraszamy na gorące krzesło. Wyprowadza go Natalia Stankiewicz, kandydatka numer dwanaście. Puśćcie niewiasty i Michała na nasze gorące krzesło.
Marek Kowal, wyprowadzany przez Magdalenę Kutyła. jedenaście bramek. Następny młody napastnik Mikołaj Lebedyński i Natalia Twardowska, kandydatka numer trzynaście. Następny napastnik Maciej Ropiejko w towarzystwie Natalii Stankiewicz, kandydatki numer dwanaście. Maciej to drugi po Marku Kowalu najskuteczniejszy napastnik w granatowo-bordowych barwach. Na swoim koncie ma sześć bramek. I ostatni napastnik dzisiejszego wieczoru, bo więcej nie mamy, Damian Sieniawski w towarzystwie Oli Zielińskiej, kandydatki numer czternaście. Damian to piąty śląski nabytek poczyniony przez śląskiego trenera.